Witam was w moim Let's Playu z gry Szymek Czarodziej trzy D. I będziemy kontynuować naszą rozgrywkę po bardzo długim czasie. No, ponad miesiąc mnie nie było na YouTube. Bardzo się cieszę, że w końcu mogę wrócić. Powiem wam, że tak dawno nie grałem, że nawet nie pamiętam, czy ja dobrego save'a wziąłem, więc trzymajcie kciuki, żeby to był ten. Jak coś, to mi napiszcie w komentarzu. Mamy dzisiaj <clears throat> trzydziestego listopada, godzinę szesnastą czterdzieści siedem. I mam już internet, więc nagrywam. Na początku chciałbym pozdrowić bardzo serdecznie osobę, yy, uży-, nazwy użytkownika nie pamiętam, ale, yy, bardzo mi miło było, kiedy zaczepiłeś mnie tam, jak z Ewą szedłem na przystanku i że mnie poznałeś, także pozdrawiam tego widza bardzo serdecznie. Była bardzo właśnie miła taka sytuacja, że mnie widz, y, na, na, na ulicy spotkał. Bardzo, bardzo to miłe. Pozdrawiam cię oczywiście serdecznie i zachęcam oczywiście, jeżeli wiecie, mieszkacie w Toruniu, czy, czy, czy spotkacie mnie w jakimś innym mieście, a na przykład ja tam będę, to podejdźcie, zagadajcie, no zawsze coś ciekawego, nie? <clears throat> W ogóle mam troszkę chore gardło i za cholerę nie pamiętam, gdzie trzeba iść. Słuchajcie, mam taką podnietę, że już jest ten internet, że mogę nagrywać. To po prostu jest nienormalne. Naprawdę. I oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. Kurde, co się z tą, z tą grą dzieje? E, e, nie, coś chciałem powiedzieć. Aha, bardzo serdecznie dziękuję za ponad dwieście subskrypcji. Naprawdę jestem, słuchajcie, podjarany niesamowicie. Słuchajcie, nawet nie wiem, co mam robić. Słuchajcie, mamy miskę, mamy wykrywacz metali, mamy... Mm, coś tu... No kurczę. Mm, gdzie teraz iść? Aha, dobra, mm, pamiętam. No a propos tych jeszcze widzów, y, czy gro mogłabyś ewent-, wiecie co, ja sobie zapiszę i spróbuję wczytać. Może ona nie będzie się tak cięła, jak nienormalna. Aha. I wczytamy sobie teraz fasolę. <laughs> E, mm, odwdzięczę, znaczy odwdzięczę się. Będzie taki filmik dziękczynny z okazji dwustu widzów w najbliższym czasie, tylko wiecie, hmm, muszę wpaść na jakiś sensowny pomysł. Przed sekundą właśnie nagrałem filmik informacyjny i go... Aha, jest tak samo, sexy. Eee, przed chwilą właśnie go wrzuciłem z laptopa, bo na razie mam tylko internet na laptopie, bo teraz mamy Wi-Fi. Eee, nie tylko taki, wiecie, stacjonarny. Eee, znaczy nie taki, wiecie, tylko na modem, tylko taki Wi-Fi i eee, on do normalnego kom... A, dobra, tak. To jest inna chatka. Dobra. Szybko, dobra, idziemy do tego. I w ogóle przepraszam, że będę się motał, ale mówię wam, tak długo nie gadałem do mikrofonu, że no musicie mi to wybaczyć. E, mam teraz Wi-Fi i, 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 i no, y, przez jakieś... A czemu tutaj? Coś tutaj muszę zrobić? Nie. Albo, albo dobra, zobaczymy. E, A jo, pamiętam, dobra. E, no i e, musiałbym podłączyć przez jakiś tam kabel Ethernet, Ethernet, nie wiem jak to się czyta, e, do komputera, od te, bo mam tego Liveboxa. No to jest tam, wiecie, tam jak to się nazywa. E, to tam ten funpack, czy coś tam. No i ten, i, i, i... Mam nadzieję, że gra nie jest za głośno, ale ja nie jestem za cicho. E, no i musiałbym podłączyć to, a na razie mi się tego nie chce, więc będę przynajmniej dzisiaj wrzucę odcinki z laptopa.
Dużo później.
Tak dużo później. E, no.
Wypadek podczas żonglowania mieczami w cyrku Arena. Dwóch żonglerów straciło głowy.
O. Pum, pum. Okej. No i teraz jest taka właśnie dziwna rzecz, o której ja zapomniałem. Może być dla was w sumie śmieszna. Więc tak, jak widzicie, mamy tutaj igiełkę i co musimy zrobić?
Przepraszam.
Patrzcie.
Tak? A, co do...
Co do chuja. <laughs>
Nie. Nie.
Dobranoc.
Dobranoc. Pokójna noc.
Karaluchy pod poduchy. Ja ogólnie bardzo się cieszę, że tak wiele osób pyta i prosi o Szymka.
Uuu.
Kurczę, nie sądziłem, że przybędzie mi tylu widzów.
Prawdziwy z niego wywrotowiec.
Tak. Nie sądziłem, że przybędzie mi tylu widzów z gry z dzieciństwa. Teraz właśnie bierzemy sobie ten y, dzwon. Y, sądziłem, że wiecie, że jak to u mnie, nie? Y, oczywiście nikt się nie zainteresuje nową grą. A jestem mile zaskoczony. Kurczę. Dobra, teoretycznie chyba się zapisało, nie? Bo to jest takie... takie... Mam... O, także słuchajcie, ja sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do was wracam. Dobra, jestem z powrotem, słuchajcie, jeżeli w tym odcinku będą jakieś, nie wiem, problemy z dźwiękiem, jeżeli chodzi o to, że będzie troszkę trzeszczało, to przepraszam, ale nie wiem, chyba coś się przestawiło w kompie i wiecie, nie chcę teraz nic zmieniać.
I znowu.
I znowu tak, bo no, no wolę nagrać, tak, a potem na, ewentualnie na następny odcinek coś tam poprawić, bo mam wrażenie, że troszkę gra trzeszczy, ale nie jestem pewien. Być może to moje schizy są. Okej, mm, dobra. Nie ma nic przyjemniejszego niż okradanie księży, tak. No i słuchajcie. Yy, I teraz będzie dosyć yy, dziwna rzecz, ponieważ będziemy musieli udać się w takie nietypowe miejsce. Zapewne pamiętacie miejsce, gdzie było to dziwne różowe, czy coś tam, nie? No to musimy się znowu w to miejsce udać. Nie, już nie to. Aha, no teraz już jest chatka z piernika, tak? I mam wrażenie, że to jest też dlatego, że tak trzeszczy, bo akurat teraz nie gram na słuchawkach, tylko na głośnikach, ponieważ siostrze pożyczyłem słuchawki, bo siedzę sobie teraz na laptopie, korzysta z neta. Yy, więc, więc no.
Może to też być kolejny powód, dla którego to trzeszczy, ale nie jestem pewien, zobaczymy. No ale yy, bardzo się cieszę, że <laughs> wraca na YouTube, będę mógł znowu poglądać wasze odcinki. Internet właściwie jest taki sam jak miałem, co się nie zmieniło, tylko wiecie, mam Wi-Fi, mam jeszcze tam kilka innych fajnych rzeczy, o których wam mówić nie będę. No. I teraz tak, mam tutaj bardzo ciekawą rzecz. Tu mamy wodziankę. I jest coś takiego, że tak. Tutaj musimy calusieńki czas biec wprost. Tak, teraz to trochę zwolnił, jak larka, jak brodzi. Eee, bo jest troszeczkę głębiej. I musimy iść tędy i dopóki nie zobaczymy właśnie takiego zielonego czegoś. Okazuje się, ja to pamiętam właśnie, sprawdziłem sobie jeszcze w tej gazetce, jak miałem, to wiecie, taki mały gówniarz jeszcze byłem. Ile miałem? No, kilka lat, czekajcie. Bo właśnie chyba, nie wiem. No nie pamiętam, no nieważne. Właśnie pamiętam, że nie wiedziałem co zrobić i zajrzałem do tej gazetki. No i patrzę właśnie, że tutaj się biegnie, takie dziwne to dla mnie było. I tak wiecie, biegłem, biegłem sobie, potem odpuściłem, mówię, nie no, przecież tu nic nie ma, ta gazeta kłamie, nie? E, no i ostatecznie się okazało, że wystarczyło troszkę bardziej biec i jesteśmy. <clears throat> I poznamy tutaj bardzo, bardzo ciekawą osobę, ale ja tutaj nic nie zdradzam. I przepraszam oczywiście za gardło, bo mi chrypnie. No i od razu mam tutaj budkę, więc nie będziemy musieli drugi raz tutaj lecieć. Tak, no to idziemy sobie. I pyk.
Hej! Jest tam kto?
Halo?
Halo!
Halo?
Będziemy powtarzać halo przez cały dzień?
Halo?
O, basta.
Halo?
Jaki debil.
Jest tam kto?
No przecież mówił halo.
Tak! Coś ty za jeden.
Ledwo cię słyszę. Jestem karzeł.
Karzeł. Znaczy taki wyrośnięty inaczej i owłosiony jak małpa górnik ze Złotoryi?
<laughs>
Tak, a na imię mam rąbnę cię siekierką, jeśli będziesz się ze mnie nabijał.
Aha.
Zrobisz coś dla mnie?
Uuu, Szymek propozycja.
E, zależy. Mam ci sięgnąć coś z górnej półki, bo za mały urosłeś.
<laughs>
Utknąłem w tym rumowisku, a w dodatku posiałem gdzieś hubkę i krzesiwo. Wetknę w dziurę laskę dynamitu, a ty podpalisz lont.
O ja, okej, dobra. Spróbuję, ale nie wiem, czy dam radę się aż tak nachylić. <laughs> Jasno, uwielbiam fajerwerki i znasz kogoś, kto grał w Powrocie Jedi'a? Zapytamy.
Znasz kogoś, kto grał w Powrocie Jedi?
Nie znam, co to jest. Znaczy pewnie Gwiezdne Wojny, nie?
Co takiego?
Nic, nic, żartowałem.
Się nie znam, słuchajcie, na Gwiezdnych Wojnach.
Pomożesz mi czy nie?
Nie oglądałem.
Właśnie, co ja będę z tego miał?
Zależy, co będę z tego miał.
Jestem żelaznobrody książę karłów. Nadam ci tytuł honorowego karła i podzielę się z tobą swoim dynamitem.
A ja jestem wysoki.
Mam cały worek materiałów wybuchowych.
Kojara, by nie było.
Materiały wybuchowe. Brzmi ekscytująco.
Pomożesz mi czy nie?
No tak, marudo.
Jasne, uwielbiam fajerwerki.
Świetnie. Oto ląd.
Ano ląd. Znajdę jakąś podpałkę i zaraz wracam.
Tylko o mnie nie zapomnij!
Umieszczę cię na liście spraw do załatwienia. Yy, będziesz na samym dole.
Tak.
Bardzo śmieszne. Tak przy okazji, my karły słyniemy z braku poczucia humoru.
No właśnie, słychać.
To dlatego, że humor mierzy się w centymetrach?
<laughs> Nie no, Szymek jest wredny. Słuchajcie, sobie zapiszemy. <clears throat> Jak zapewne domyślacie... No, klikam, no. Jak zapewne... Jak zapewne domyślacie się... Wiecie co, ta muzyka jest cholernie głośno. Muszę ją ściszyć. Jakoś tak, nie wiem, dotąd. A zwłaszcza, że ona nie jest jakaś ambitna bardzo. I tak może dialogi dotąd. Wy będziecie to przecież głośniej słyszeć, nie? Okej. I teraz tak. Yy, musimy skorzystać z prostego, najprostszego, yy, najprostszej wersji. Po prostu musimy to zajarać, nie? Jak tak dobrze to wszystko pamiętam, kurde.
Kryj się!
I boom! Kabum, kabum.
Ach, wspaniale znów być na wolności.
Znowu się animacje, kurczę, zacina, zacina, zacinają.
To tobie jestem winien podziękowania?
No niestety, jakie ma usta z dupy.
Tak, jestem Szymek Czarodziej.
Następnym razem, jak będziesz się nabijał z karłów, drobno cię posiekam i zrobię mielone.
Fuj.
Nie jadłem od tygodnia, jestem tak głodny, że wyobrażam sobie ciebie na półmisku.
Właśnie. Coś wam zaraz powiem.
Ale ponieważ ocaliłeś mi życie, nie mogę cię tak po prostu zjeść. <laughs>
<laughs> Jaki dowcipny.
Dlaczego masz na sobie sukienkę?
O, to właśnie, to jest dobre.
Nie jesteś przypadkiem transwestytą?
Nie.
Nie, do cholery, jestem czarodziejem. To nie żadna sukienka, tylko moja szata.
Czarodziej? Teraz dwa wyczaruj mi jakieś żarcie, bo padnę z głodu.
I właśnie ja sobie to, to, to słówko, nie? Jak byłem dzieckiem, to pamiętam, mówię, co to jest? Kurczę, nie wiem, co to znaczy, nie? I je ten, i nie sprawdzałem sobie nigdy, zawsze tak nie wiedziałem, o co chodzi, nie? Bo to jeszcze się kilka razy powtarzy, chciałbym, powtórzę, chciałbym wam powiedzieć. A teraz mam z tego zwały, nie? A i a propos właśnie, bo tam mówię o mielonym. Przeszedłem na wegetarianizm, od trzech tygodni jestem wegetarianinem. Tak, bijcie mi, brawo. No, ale powiem wam, że nawet bardzo dobrze mi się z tym żyje. Jakoś tak lżej. No ale dobra, to tyle o mnie. I teraz tak, zależy co będę z tego miał, zapomnij, nie wyczaruję ci jedzenia, słucham jaśnie pana, co pan jaśnie sobie, co jaśnie pan sobie raczy przekąsić. Zależy co będę z tego miał, oczywiście.
To zależy, co z tego będę miał.
Pić mi się chce.
Pożyczę ci mój potężny młotek zwany młotem. Na pewno ci się przyda.
Niezbyt chwytliwa ta nazwa, jak na potężny młotek. Młot?
What?
Patrz, oto i młot.
Hama.
Co można nim robić?
Co? To młot! Wiadomo, do czego służy.
E, do tego samego, co młotek.
Tak, ale to przecież młot.
Szymek mruga.
Nie jest zaczarowany?
No nie, ale jest fajny.
E, to fakt.
<laughs>
E, I dasz mi swój młotek, e, przepraszam, młot, jeśli załatwię ci rybkę?
Tak, jestem taki głodny, że połknąłbym legion orków. Weź sobie też trochę dynamitu.
Powiem wam, że to jest takie chyba lekkie nawiązanie do Władcy Pierścieni.
Został w jaskini.
Nie wiem, czemu zawsze sobie tak wyobrażałem, słuchajcie.
Dzięki.
Thank you, bitch! Dobra, słuchajcie, zapiszemy sobie. Yy, no, zawsze tak się zastanawiałem, czemu on na przykład nie chce tej żaby zjeść, nie? No nie wiem. Może w dalszej części gry, w którą nie grałem, to coś się z tą żabą robi, nie wiem. Słuchajcie, jeszcze zagadam do niego.
Ukłony dla księcia karłów. Jak samopoczucie?
Zdycham z głodu.
<laughs> Słuchajcie, powiem wam, że ja też strasznie dużo narzekam, jak jestem głodny, więc troszkę, to jest taka troszkę, hmm, u, jak to nazwać, no taki trochę ja ten kar, karzeł, jak ja jestem głodny, nie to wszystko głodny, głodny.
Robię, co w mojej mocy.
Dominika i Ewa oczywiście wiedzą, wiedzą o czym mówię. Dobra. Y, to posłuchajcie sobie dialogów, ja szybko idę sobie nalać wody.
A tak w ogóle to co ty tu robisz?
Za sekundę będę.
Myślałem, że karły żyją pod ziemią.
Bo żyjemy, ale teraz na nasze głowy spadła straszliwa klątwa. Dlatego tu jestem. Szukam śmiałków, którzy zejdą ze mną do podziemi i uratują mój lud.
A dokładniej?
Gnębi nas smok, straszliwa, przedwieczna bestia o imieniu Pierdziel.
<laughs> Zawsze mnie to śmieszyło.
Drążąc tunel wzdłuż złoża szmaragdów, niechcący przebiliśmy się do jego pieczary. Teraz moi bracia muszą wydobywać klejnoty dla tego łobuza.
Farciarz ten pierdziel.
Ledwo udało mi się uciec.
Wybacz, że nie okażę spodziewanego zainteresowania, ale mam własne kłopoty.
No właśnie.
Szukam śmiałków, szlachetnych wojowników, nie chłoptasiów jak ty.
Spadaj, dziadu.
Wracam tam niedługo swojemu ludowi na ratunek.
Ale chyba lodowi. <laughs> Okej. Eee, tylko głośno myślę.
Tylko głośno myślę. Jak karły nazywają setkę?
Cienkusz. <laughs> Nie uznajemy soft drinków.
Ja. No ja od razu wiecie, pięćset procent.
Pijemy tylko krasną, czystą, pędzoną w kadziach, wyciosanych w najtwardszej skale. Nawet nasze drożdże są tak silne, że musimy je rozcieńczać przed wrzuceniem do kadzi.
Ja pierdolę.
W sam raz dla mnie.
Pół naparstka zwala z nóg dorosłego chłopa, nawet takiego chojraka jak ty.
Tak, Szymku. No wiadomo, krasnoludy chleją. Zaś piosenkę Hey Ho.
Znasz piosenkę Hej ho?
Pewnie, że znam. To był numer jeden na liście przebojów przez pięćdziesiąt cztery lata z rzędu.
Oj, ja pierdzielę.
Sam mam ponad czterdzieści miksów, w tym jeden z autografem Gburka.
Co chłopaki dziś porabiają?
Ich drogi rozeszły się po skandalu z narkotykami.
Drugs.
Narkotyki. To wyjaśnia zachowanie Gapcia.
Wesołek i Śpioszek siedzieli w tym po uszy. Gburek na dodatek żłopał wódę. Słyszałem jeszcze, że wsadzili nieśmiałka.
Co się stało z pozostałymi?
Nie wiadomo. Kiedy Śnieżka urodziła dziecko z brodą, brukowce spekulowały na temat ojcostwa. Teraz już prawie się o nich nie słyszy.
Okej.
Bywaj! Wrócę niebawem z twoją rybką.
Wielkie dzięki.
Słuchajcie, zaraz do was wrócę, mam pilną potrzebę fizjologiczną, zaraz do was wracam.